Na katedrze siedzą uczeni w piśmie, proszę bardzo, w, pła- w płaszczach, powłóczystych szatach, frędzle, wszystko, co jest tylko możliwe. Ale Pan Jezus mówi dzisiaj w Ewangelii, nie patrz na wygląd, na człowieka z zewnątrz, gdzie stoi, gdzie siedzi, jaką ma pozycję, jak, jak jest ubrany. Tak? Popatrz na wnętrze, popatrz na jego serce, na jego słowa. Właśnie, ty słuchaj i patrz, czy jego słowa idą w parze z czynami. Albo pomyśl też o sobie, tak? Czy ja, jak siebie przedstawiam na zewnątrz, to jestem prawdziwy? Czy to, co myślę, co mówię, odzwierciedlam swoimi czynami?